A jakiego teraz chcesz zamówić?
Tutaj wyrzuć do siatki, bo tam już się nie mieści.
Jestem w bo nie zrobiłem. O co ty zrobiłaś z tym cukrem?
Musiałam to nagrać. No i tutaj postawiłam cukier i wiedziałam, że to się w końcu stanie.
Ostatnio bardzo dużo zadajecie pytań o Fame MMA, jak to się stało, jak mama zareagowała na moją walkę i mega dużo innych podobnych pytań. Dlatego też dzisiaj witam was w odcineczku, w którym podpowiadamy sobie trochę na wasze pytania. No i w sumie tyle. Napisz w komentarzu #TeamVandal, a postaram się przypiąć ci serduszko. Nie będę przedłużał, nie będę żebrał o lajki, jeżeli chcecie, możecie zostawić łapkę w górę. No i co, lecimy do filmu naprostować parę spraw, no i przede wszystkim odpowiedzieć na pytania, które ciekawią was najbardziej. Pytanie od Budy. Bolą cię przyjmowane ciosy, czy już ich nie czujesz? Nie, nie czuję jakby, nie czuję bólu. Zazwyczaj jak mamy sparingi w klubie, no wiadomo, taki sport, dostanę w twarz i to nie raz, ale czy to boli? Nie. Na początku miałem troszkę taką blokadę, żeby się przełamać, że jednak wiecie, no bo to nie jest coś, co spotykacie na co dzień, że ktoś was bije po twarzy, ale jednak jak dostaniecie tam raz, dwa, no to potem już masz w to wywalone i jakby staje się to takie naturalne, nie? Naturalna część treningu i nie, to nie boli. No chyba że się jakoś odsłonicie i ktoś naprawdę wam przyceluje, załóżmy na szczenę czy prosto w nos, no to wiadomo, że wtedy można poczuć. To pytanie powtarza się naprawdę bardzo często, parter czy stójka, czy? To jest też ciekawe pytanie, do jakiej piosenki wychodzisz. Nie powiem wam na razie do jakiej, zostawię to jako taką tajemnicę. Myślę, że wiecie, że to będzie taka fajna forma, że wy nie będziecie wiedzieć, nagle usłyszycie muzykę i no sami będziecie mogli ocenić. Na razie nie mówię, do jakiej piosenki wychodzę. Piesek zapytał, czy dużo ćwiczę. Wiesz co, różnie. Akurat teraz ostatnie 3 tygodnie są dosyć mocne, bo trenuję nawet 12-11 razy w tygodniu. W tym tygodniu chyba przetrenowałem 10 razy w ciągu 6 dni albo 11. Musiałbym to policzyć, ale coś koło między 9 a 12 treningów w tygodniu robię. O ile kilogramów jesteś cięższy, ile centymetrów jesteś wyższy od Kuba Post? Moja aktualna waga to około 81 kg. Z tego co wiem, mój przeciwnik będzie ważył około 79, 78, więc jak on to mówi na konferencjach, że jestem dużo cięższy, no to sami widzicie, czy różnica 3 kg to jest naprawdę aż tak dużo? Wydaje mi się, że nie. Ja rozumiem, to jest MMA, tutaj wiadomo, kilogramy mają znaczenie, ale mają znaczenie, jak jest różnica, nie wiem, 10, 6, 8, okej, ale gdy jest to różnica 3 kg, to serio, uwierzcie mi, to nie jest jakaś mega duża różnica. Za to jeśli chodzi o wzrost, no to jestem wyższy o 8 cm, Bo z tego co wiem, mój przeciwnik ma 1,82 m, ja mam 1,90 m, także jest tu różnica 8 cm. Ile dostałeś za walkę? Podaj jakiś przedział, bo pewnie dokładnej kwoty pewnie nie możesz podać. Tak, zgadłeś, nie mogę ci podać dokładnej kwoty, nie będę też podawał przedziału, bo dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają. Przejdźmy do następnego pytania. Czy stresujesz się wejściem do oktagonu? Na razie nie, zobaczymy, czas pokaże. Wiadomo, gdy będziesz bliżej do tego momentu, jakiś stres może być. Na pierwszej konferencji tak mnie zjadł stres, że to masakra, ale każdy mi mówił, że na pierwszej zawsze jest, wiecie, zawsze jest najgorzej, bo robicie to pierwszy raz, a potem już jest lepiej, ale no mam nadzieję, że na walce tego stresu bardzo nie będzie. Pracuję też w sumie nad tym, żeby tego stresu nie było. Ile trwają twoje treningi? Zazwyczaj poranny zaczynam albo o godzinie 10, albo o godzinie 11, albo o godzinie 10:30 i zazwyczaj trwa on godzinę, godzinę 15, a jeżeli chodzi o treningi wieczorne, to bardzo różnie, bo wczoraj na przykład miałem godzinę 30 równą. Ostatnio też mieliśmy trening parterowo-zapaśniczy, który trwał ponad 2 godziny, więc jest to przedział od 1,5 godziny do nawet 2,5 czasem, coś takiego. Kiedy druga konferencja? A druga konferencja będzie już 28 lutego o godzinie pewnie 18, tak? Chyba tak jak ostatnio, także zapraszam każdego 28 lutego. I jeszcze tak korzystając z okazji, tak spojrzałem na Chikę i przypomniało mi się, jeżeli chcecie obejrzeć galę, to zapraszam do zakupu z mojego reflinku, bo cały dochód leci na schronisko, czyli na takie słodkie psiaczki, w sensie na psiaczki ze schroniska oczywiście, więc jeżeli chcecie obejrzeć galę i jak gdyby wspomóc też szczytny cel, to zapraszam do pierwszego, czy tam nie wiem, gdzie będzie w opisie link, możecie zakupić z mojego linku i przy okazji wesprzeć też schronisko. Dobra, teraz pytanie, na które czekało bardzo dużo osób. Jak twoja mama zareagowała na wiadomość o walce na Fame MMA? Mamo, wypowiedz się o tym, jak zareagowałaś, jakie były twoje odczucia, jakie były twoje emocje, nie wiem, powiedz cokolwiek.
Jak zareagowałam? No na początku myślałam, że Mikołaj mnie wkręca, że robi pranka jakiegoś. No i się go tak pytałam, pytałam, dowiadywałam, podpytywałam.
No i w końcu to prawda.
I okazało się, że to jest prawda. No troszeczkę byłam zła, niezła, zadowolona, że spełnia swoje marzenie.
No.
No nie wiem, jak to określić.
Bała się mama na początku.
No ale bałam się bardzo o Mikołaja.
Powiedziała, że jestem chory.
Tak, że nie wie, na czym to polega.
Jak tak się można bić?
Tym bardziej, że Mikołaj nigdy nie lubiał się bić.
Dobra, no kontynuuj swoją wypowiedź.
No i co dalej? No ale jakoś się pogodziłam z tym i kibicuję mu bardzo.
No, także macie odpowiedź mamy. Mam nadzieję, że
A jak jadę samochodem, to tak mi dziwnie, słuchajcie.
była satysfakcjonująca.
Bardzo.
Mama mówi, że jak jedzie samochodem, to jej dziwnie tak mówić. No, ale dużo,
Skupiam się po prostu nad tym, tak?
dużo osób pytało, także macie odpowiedź.
Ale jestem dumna z niego i wierzę w niego i będę zawsze w niego wierzyła.
Team VanDal w komentarzu, pozdro!